Cześć, tu JoipFleet. Mam dla Ciebie ofertę, która jest tak dobra, że aż krawężniki same się boją podjechać pod Twoje felgi. To nasz model współwłasności z JoipFleet. dwanaście miesięcy bawisz się super ceną, a potem bach. Jesteś sto procent właścicielem. Zero kombinacji, czysta przyjemność. A teraz gwiazda wieczoru. BAIC Beijing pięć Luxury siedem D C T Comfort, rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty, kolor czerwono-czarny. S U V segmentu C, rodzinny, wygodny, ale jak trzeba, to daje pazura i potrafi zostawić kolegę w T D I daleko z tyłu. No i bajery, słuchaj, panoramiczny dach, żebyś czuł się jak w planetarium, tylko bez szkolnej wycieczki. Fotele grzane i wentylowane, zimą ciepełko, latem klimatyzowane siedzenie dla pupy. Wielokolorowe ambienty, klimat jak w klubie, ale tu D J-em jesteś ty. Kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, felgi dziewiętnastocalowe, więc lepiej nie ryzykować wjazdu w krawężnik, a ten system ci to ogarnia. Dziesięciocalowy ekran i osiem głośników, żeby Spotify brzmiał lepiej niż na koncercie. Tempomat adaptacyjny, system utrzymania pasa, automatyczne hamowanie awaryjne, jednym słowem, auto, które samo dba o twoje bezpieczeństwo, a ty tylko wyglądasz dobrze za kierownicą. I teraz najfajniejsze, cena. Z katalogowych stu trzydziestu pięciu tysięcy siedmiuset złotych schodzimy na sto siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych brutto. Dlatego, że w naszym modelu nabycia. To właśnie magia JoipFleet. Razem kupujemy, razem mamy rabat, razem budujemy największą flotę. Więc jeśli chcesz S U V-a, który ma wszystko, od panoramicznego dachu po neonowe światła w środku i kosztuje mniej niż myślisz, to klikaj i dołącz do naszej grupy rezerwacyjnej. JoipFleet. Tu kupowanie auta to nie obowiązek, to zabawa.